Hej, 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 cześć wszystkim, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj jest ze mną Piotrek.
Siema! Hej!
Chciałam powiedzieć, że bardzo serdecznie zapraszam was w tym momencie na kanał Piotrka, ponieważ postanowił w końcu po tych 15 latach wrócić na YouTube'a.
Nadszedł ten dzień, proszę państwa! Zakładam kanał.
Tak, Piotrek zakłada kanał, tutaj będziecie mieć kanał, będziecie mieć też link tutaj w karcie do tego filmu, który nagrywamy, znaczy Piotrek będzie nagrywał później.
Tak. Jakie promo, dziękuję! <laughs> Moja psia. To jest ostatni nasz film wspólny na tym kanale. Później będę tylko ja tam, więc obserwujcie, subskrybujcie. Nara, Ada!
To ja ci nie robię tych paznokci, sam sobie rób paznokcie, niech ci Lexi zrobi paznokcie, myślę.
<laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Nadal będę się tu pojawiał, ale też mam swój kanał, więc zapraszam.
Wow, to było takie, nie powiedział mi o tym wcześniej, jakby to ja się teraz dopiero o tym dowiedziałam i jakby...
Nie no, już, nie zostawię cię, bo ja wiem, że Adzie byłoby smutno, gdyby musiała sama nagrywać, więc zrób te pazury.
Nie, jakby ty nie miałbyś pieniędzy. <laughs>
No ale wytłumacz, o co chodzi w ogóle z tymi pazurami.
Już wam tłumaczę, o co chodzi. Piotrek nagrywa do siebie na kanał film, jaki, powiedz, pochwal się.
24 godziny w ultra długich paznokciach, takich szponach.
A z racji tego, że ja teraz ogólnie robię sobie paznokcie, robię sobie tipsy, jestem specem i normalnie. Więc ja zadeklarowałam się, że Piotrkowi zrobię właśnie paznokcie i będę mu dzisiaj kleić, będę mu malować paznokcie na hybrydach, przykleję mu te paznokcie, nawet Piotrek.
Nie chcę, ja nie chcę!
Wycinam ci skórki dzisiaj, nie ma takiego wycinam.
Nie, ale to będzie boleć.
Będzie boleć, będzie krwawić.
Ja wiem, dlaczego ty wycinasz mi te skórki. Wytniesz mi te skórki, a później powiesz, żebym wkładał jakieś ręce. Bo Ada ogólnie w moim filmie będzie mi dawać zadania, a później mi pewnie powie, żebym wkładał ręce w jakąś sól albo coś takiego.
Tak, ja przygotowałam dla Piotrka kilka zadań, żeby wykonał przez te 24 godziny, więc będzie dzisiaj dzień pracujący, <laughs> chciałam powiedzieć.
Mhm.
Więc dobra, nie ma co przeciągać. Uwaga, Piotrek, teraz odpakuj swoje paznokcie.
Dawaj.
Tu są, to jest to.
Ja chciałem powiedzieć, że zamówiłem najdłuższe szpony, jakie znalazłem w internecie. Dłuższych chyba nie ma. To się nazywało w ogóle paznokcie pokazowe. I zamówiłem w ogóle dwie paczki, więc...
Więc uwaga, ja teraz daję wyzwanie. Jeśli to jak będzie chociaż 1500 łapek w górę, to...
1500 tylko tak mało mi dajesz na start?
No nie wiem, kurwa, <laughs> mówisz, Piotrek, że chcesz mniej.
Nie no to chociaż, no nie no, 5000, zróbmy takie wyzwanie.
No dobra, to jak na pierwszym filmie Piotrka będzie 5000, to ja też sobie zrobię takie paznokcie mega długie.
Bo mamy dwa zestawy.
Mamy dwa zestawy, więc zaczynamy, ale ja chcę zrobić scenkę inscenizowaną teraz.
No.
Musisz wejść i przyjść i ja, jak tak do prawdziwego salonu tego przyjdziesz. Wiesz?
A, dobra.
Musisz tak.
Dzień dobry, dzień dobry, witam panią. Pani po polsku w ogóle pewnie nie, ale okej.
A wyjątkowo dzisiaj umiem gadać po polsku.
Okay. O, proszę.
Słucham pana, w czym mogę panu pomóc?
Ja chcę pazurki. Najdłuższe, jakie pani potrafi. Takie...
A kochanieńka, ty tu masz po prostu burz na tych skórkach.
Nie rób mi skórek, proszę! Nie rób mi skórek!
Burz masz na skórkach.
Ale ja nie potrzebuję pięknych skórek.
Dobra. Kochanieńki.
Dajmy ci paznokcie. Ja nawet, wiesz co, z racji tego, że to są paznokcie na damskie paznokcie, to myślę, że chyba te akurat dwa zestawy wykorzystamy, bo ty potrzebujesz ich bardzo szerokich, a na przykład to jest najmniejszy paznokieć na najmniejszy i zobacz, musisz mieć większe.
No. No i nam...
No dobra. W
To dobrze, że dwa kupiłem.
takim razie ja ci zacznę od...
Ja nie wiem, co ja... I have no idea what I'm doing right now. Wiesz, czego ja się najbardziej boję?
No.
Bo ja będę musiał przez noc w nich spać.
No ja właśnie zastanawiam się, czy będziesz tym nożyco ręki <laughs> w nocy i tak chociaż.
I boję się właśnie, że przez noc mój powrót na YouTube'a skończy się na tym, że wybiję sobie oko <laughs> i będę ślepy YouTuber.
Dobra, Piotrek, lecimy ze skórkami.
Ja pierdzielę.
Czekaj.
Ja nigdy tego nie miałem robionego, nigdy nie miałem czegoś takiego. <gasps> Co ty robi? Ała! Ada! Ale po co mi ten więcej tego paznokcia?
No żeby ci się lepiej trzymały.
Ała! To boli! Ada! A! Nie, ja pierdzielę, to ja nie chcę tych paznokci już.
Ale już ci tylko 4 zostały palce. To by ci wszystko wycie.
Nie do Ukrainki, do Azjatki. Aaaa! Ada!
Pamiętaj, moja mama zawsze mi mówiła, że jak chcesz być piękna, to musisz cierpieć.
Ja pierdzielę! Jakie to jest okropne uczucie, jakby mnie obdzierali, jak w tych horrorach, gdzie ludziom tak paznokcie zrywają.
Ostatni! Kochana, może kawki się napiję.
Nie bądź baba, nie bądź baba, nie krzycz, nie krzycz jak baba. Ja na to nie patrzę nawet. Ja jak byłem mały i... O! O! Zaskakująco to nie boli.
Się zamieńmy stronami.
Nie już. Lata mi i powiewam.
Dobra. Jej! Pięknie!
Czy teraz już mam paznokcie jak, nie wiem, Victoria Beckham albo coś takiego?
Nie, nie. Idź sobie teraz umyj ręce.
Najlepsze jest to, że jesteśmy aktualnie na kwarantannie i przez to, że siedzimy w piwnicy i nie mamy zasięgu, ja przed chwilą nie wysłałem zdjęcia na aplikację kwarantanna i może przyjechać do nas policja dzisiaj i sprawdzić, czy my jesteśmy.
Ja dzisiaj też nie zapomniałam wysłać.
Więc pewnie przyjedzie do nas policja, a ja będę z takimi szponami, kurde. Sobie pomyślą, że <laughs> na mózgu padłem na tej kwarantannie. Ja nie będę mógł robić nic w tym, nie będę mógł korzystać z telefonu, nie będę mógł grać w Fortnite'a, nie, to nic nie będę mógł robić.
<laughs> Nożyce ręki.
Ja będę przecież tym jeść. <laughs> Już sztućców nie trzeba. Ja pindole, jakie... <laughs> Nie, jaka przesada.
Poplułeś się.
Ja pierdzielę, ale to boli, serio to boli. To jest niewygodne. Patrz, krzywo mi to zrobiłaś.
No, to jest największy paznokieć.
Dobra.
Ostatni.
Ostatni i teraz koniec mojego życia. Jaki piękny, różowy, żarówiasty.
Tak, dobra. Pod lampę. Pod lampę.
No bo mnie boli. Ja nie wiem, czy ja wytrzymam te 24 godziny. Teraz zaczynam w to powątpiewać, bo...
Ja ci nie będę pomagać.
Pomagać w czym?
W życiu <laughs> codziennym.
Dzięki, miło. Weź mi go popraw, coś mi tutaj boli strasznie.
Tu.
A! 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 Gorące!
Trzymaj, trzymaj.
A! Czemu to tak pali?
Bo ci wyjechałam trochę na skórki.
Jakbym wrzątku. Jak to mi się szkoda strasznie. Ej, ale drapanie tym jest przyjemne. Ja pierniczę. Mi się wydaje, że Ada coś spierniczysz tutaj. Jest wspaniale, pięknie. It's amazing, stunning, wonderful.
Ja się boję, że ty mi oko wydłubiesz.
Ja się boję, że ja sobie wybuduję oko.
Wow.
<laughs> Taki zapłakany. Wydubałem sobie oko. Ja strasznie się cieszę, że jest ta kwarantanna i nie mogę wychodzić z domu, bo ona na 100% by mi kazała do jakiegoś, nie wiem, urzędu, do jakiegoś NFZ-u iść albo coś takiego, żebym się zbłaźnił jeszcze. Lecisz tam, Halina.
Rain on me, sun on me.
Zgłaszam reklamację! Hejka kochani, witam was w kolejnym odcinku z Adrianną Skon! Co ty uważasz, że jakoś pięknie mi zrobiłaś? Niesamowicie? Tak samo mi zrobiłaś, jak ja sobie zrobiłem. <laughs> Ups! <laughs> Patrz.
Done!
Yeah!
Czuję się piękny.
Dobra, słuchajcie, ja chciałam powiedzieć, bo już nie ma co przeciągać. Zrobiłam piękne paznokcie Piotrka, mam nadzieję, że wytrzymają Ci przez cały dzień. No i czekamy na film u Piotrka. Jakby myślę, że w tym samym czasie jak jest mój film, tak samo pojawi się Piotrka film, więc wchodźcie tutaj w kartę, wchodźcie też, link w opisie będzie i wszędzie, więc wbijajcie na kanał Piotrka, zostawcie mu dużo subów, żeby miał na początek jakąś widownię.
Więc będzie w karcie. Dziękuję.
No i w sumie to tyle, więc widzimy się już w kolejnych filmach. Koniecznie zostawiajcie łapeczki w górę, komentujcie, bo jak na przykład wy byście chcieli, to ja też mogę nagrać taki film z takimi długimi paznokciami, więc tak.
Ile łapek musi być pod tym filmem, żebyś zrobiła sobie też takie paznokcie?
10 tysięcy.
10 tysięcy i też przez 24 godziny takie nosisz.
Okej. Okej.
Okej, dobra.
<laughs> Dobra, więc słuchajcie, wbijajcie na Instagrama i widzimy się ogólnie w kolejnych filmach. Do zobaczenia i pa.
Pa, pa!
Pa!